Siemano, witam was w dzisiejszym materiale na kanale. Dzisiaj będziemy sadzić pomidora. Tak, luźno, co nie? Luźniutko po prostu wszystko. No to co, no wjeżdżamy z orką w rzodkiewkę i pokazuję wam się teraz filmik z orki. Po orce wlatuje oczywiście glebogryzałka. No i na glebogryzałkę dajemy sobie nawóz. Oczywiście zwykły, no bo jak jest folia, no to już z obornikiem nie wjedziemy. Natomiast kogoś z was mówię, o patkę macie, kogoś z was mówię ciekawić co dajemy, dajemy Blaukorn Classic. W jakiej dawce dajemy tego Blaukorna Classica? Już wam mówię, że będzie to chyba około dwunastu kilo na tunel do piętnastu, bo później jeszcze fertygację, bo to nie sztuka dać na samym początku bardzo dużo, jak tak naprawdę ziemia u mnie to jest gąbka i tylko ten nawóz przez nią przelatuje. A te palca przycisnąłem tam. <laughs> No i tyle nagrawać, że ja to później będę musiał jeszcze montować. Oczywiście tego nie będę montował, tylko zostanie. Patrzcie, jaki ładny stosik kamieni. No. Idziemy dalej z nawozem. Tatusiek stwierdził, że nie umiem nawet nawozu rozrzucać i o. Hm, życie. <laughs> Dobra widzowie, zaraz zobaczycie moje profesjonalne znaczniki do pomidora, którymi są po prostu wężyki. I ile się chwastów powyrywało, muszę je wszystkie jeszcze wziąć, bo nie chcę ich rozsiewać na nowo. Taka sytuacja, dobra, tu nie ma, tu nie ma, tutaj zabrane wszystko. I cyk, bierzemy te nasze wężyki i idziemy przez cały tunel na środku i później spadką rozkładamy bok, bok i tyle. Staniesz tutaj, żeby tak ładnie się tutaj na tym przejściu wzięły? Wiesz o co chodzi? Przytrzymać je. A ja będę szedł tutaj, gdzie nie będzie rządki pomidora. Wolniej iść? Dobra. Tak. Ale żeśmy dali ciała. Wiesz o tym? I co teraz? Ej, aj, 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 nie podoba mnie się to. <laughs> Dobra, biorę trzy wężyki i jeszcze raz to samo. Trzy damy radę.
Zobaczymy.
No bo masz tutaj trzy rzędy, wiesz o co chodzi?
Wiem.
To idę sobie nawet tędy. O, pomiędzy tym. Dobra, to idę. Elegancko.
I tak prezentują się ładnie wyznaczone, jak to się mówi, miejsca, gdzie będzie <laughs> ten pomidor. A w ogóle pomidora już tu po boku mamy przywiezionego. Trochę wybujały, ale trudno. Tak prezentują się gotowe rzędy, możecie zauważyć, jest dwa, dwa, dwa i jeden przy ścianie i drugi przy ścianie. I tu będą wszędzie pomidory. Jeszcze muszę tylko te sznurki wszystkie dobrze poobcinać. I w tym roku będą wieszaczki. A, no, ogólnie rzecz biorąc to, kurczę, zapomniałem o was. I co, widzieliście moment znakowania, ale zapomniałem wam nagrać momentu sadzenia, podlewania i tak dalej. Ale no coś tam wam pokażę, no co ja mogę na to poradzić? Ba, nawet już jeden tyłek zamknąłem, a drugi jest w trakcie zamykania, do którego zaraz przejdziemy. I przejdę wam i pokażę wszystko, co i jak, jakie tu odmiany mamy. Bo tak naprawdę są moje pomidory i są pomidory mamuśki, jakieś takie dziwne, ale no. Aj, zobaczycie. Dobra, pomidory jak widzicie posadzone. I tu mamy paprykowy długi, czyli to będzie coś w stylu San Marzano, czy jakoś tak, no. I tam dalej w tej samej rządce jest żółty. Obok tego mamy Honeymoona. No, Honeymoona jest dwie, trzy rządki. Obok Honeymoona mamy Belladonnę, czyli to będą już te pomidory. To jest Belladonna. I mogę tu wejść, bo to podlewane i tak troszeczkę przydługo woda leciała, bo mnie nie było, ja byłem na Radomiu. I tu mamy naszego Red Pira ukochanego. Tutaj mamy jakieś takie kolekcjonerskie właśnie mamuśki i to jest, widzicie to, przeczytajcie sobie, nie wiem co tu jest napisane. Tutaj też nie wiem co jest napisane, ale widzicie. O, tu macie kolejnego, mamuśka to w wodzie położyła, muszę to wziąć wyżej. Tu jest jeszcze jakiś. I kolejny. One są bardzo malutkie, bo je od kogoś została w ogóle. I tu fina jakaś. Nie wiem co to są za pomidory, ale no, są pomiędzy Red Pearem. Doniczki są postawione, żeby właśnie ich nie zgubić. I na samym końcu jeszcze przechodzimy, bo na samym końcu mamy malachitową szkatułkę, pomidor kolekcjonerski i jakiś żółty mały podobnież. No i reszta to już jest Belladonna. Dla wszystkich ciekawych jeszcze mogę wam powiedzieć, że przykładowo u mnie pomidor jest sadzony po liścienie z liścieniami włącznie. Czy głęboko, czy nie, sami sobie to ocencie. Troszkę mnie się wybuiły, dlatego też w taki sposób z ciekawych informacji mogę wam jeszcze rzec, że a, odstęp na początku szliśmy co łokieć, jak to się mówi, o, tutaj od dłoni po łokieć, a później żeśmy z oka strzelali. No. I nie ma równej odległości, także nie będę wam mówił. I tyle. A, a ile jest krzaczków w tunelu? Około pięćset pięćdziesiąt. Czy to dużo, czy to mało? Troszeczkę dużo. Powinno być pięćset, nie więcej. A podlewanie jest zrobione. Oczywiście główna tuba z podlewaniem jest z poprzednich lat. Już tak pomidora nie sadzimy. I dlatego wężyki macie tak pod skosem. Okej, podlewa się, jak możecie zauważyć. Mówię. Nawet troszeczkę za mocno. Nie jest to jakoś perfekcyjnie zrobione, ale jest zrobione. Są to po prostu te zwykłe mówki, co nie takie, takie i tyle. No.
Coś tu jeszcze ciekawego mam do dodania? Chyba nie. Pomidor posadzony. Bierzemy się za przysypywanie tego wejścia do tunelu, tyłka, czy jak to się tam nazywa. Ja już sobie to tam dwoma spinkami złapałem, tam trzecią, żeby tak równo było, o tam już ziemią sobie przysypałem. Tutaj jak patrzę, to jest, czekajcie, jest gdzie ziemi, przy-, jest gdzie ziemi przysypać, czyli tu jest elegancko, a tam teraz wchodzimy i to musimy wszystko, kurczę, poprawić. Opa. To jest stara P G R-owska drabina, patrzcie. Ja cię kręcę, jeszcze jakaś niemiecka pewnie. Na giełdzie w Słomczynie żeśmy ją dorwali. Hopa. A, to patrzcie, bo to teraz i tak muszę wszystko zmienić. Dobra, poczekajcie, muszę sobie tutaj tak rączką przytrzymać z telefonem. Wziąć sobie elegancko papierek z ręku, przytrzymać teraz ten papierek. O, wziąć spinkę. Mamy spinkę, wszystko ładnie napięte. No, powiedzmy, nie jest źle. I teraz tą spinkę. A, ja spinkę na spinkę wziąłem, dlatego to tak ciężko idzie. A, to by się zgadzało. Ja cię kręcę. No i jeszcze dwie. Tak, dwie, dwie. No. I dobra, przysypane wszystko ładnie ziemią. Tyłeczek zamknięty, sznureczki zawiązane. Idziemy po wkrętareczkę, deseczkę trzeba przykręcić, żeby wiatr nam tym tyłkiem tak nie szeleścił, tylko był sparty w połowie. No to co? Przechodzimy oczywiście przez sałatę lodową, bo nie będziemy przecież na pusto szli, skoro możemy coś pooglądać. Patrzymy, oceniamy. O, o, ale ty, ale już ładno jest. Ja cię kręcę. Może w końcu coś zarobię. Trzeba będzie wziąć noża i zobaczyć, jakie to już gramaturę ma. Bo kurczę blaszka, może coś się sprzeda. No popatrzcie, o ja pierdzielę, ale nabiła. O żeż ty. Jakby ktoś z was się kiedyś zastanawiał, czy kołek dębowy pod takie coś to jest dobre. No nie, bo się nie da w niego wkrętów wkręcić. I tak już będzie trzymało, ale no jest japa jak ja cię kręcę. No i cóż ja mogę wam, widzowie, powiedzieć. To tyle w dzisiejszym materiale. Widzimy się w kolejnym. Kolejnym, czyli jutrzejszym. No, chyba jutrzejszym, nie wiem. Będzie na pewno o pryskaniu kapusty pekińskiej od muchówki, czyli w wielkim skrócie od śmiety. Bo kapustę pekińską jeszcze no dwa tygodnie będziemy musieli czekać, dopiero w maju. Wyjdziemy szóstego maja. No dwa tygodnie od momentu, kiedy to nagrywam. Ale niektóre główki zabije, niektóre to miały po dwa kilo. No ale coś się poradzi. Nic się nie poradzi. Lepiej takie niż... A, dobrze jest. No, to ja się zabieram za inne rzeczy i zostawiam was tym filmem.